Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za zaproszenie. Chciałem do Ciebie, Tomku, ale od soboty, a właściwie od piątku, pozwól, mimo że pracowaliśmy wiele lat w radiu, że jednak wrócimy do formy pan. Czy kiedykolwiek wcześniej zwracałeś się do pracowników, którzy pracowali przy liście przebojów programu trzeciego z podobnymi SMS-ami? Czy kiedykolwiek wcześniej zwracałeś się o to, by zmieniono jakąkolwiek albo zrobiono coś z jakąkolwiek inną piosenką? Czy może brałeś pod uwagę, że na przykład przebój Rolling Stonesów może też zawierać słowa, które mogłyby obrazić twoich przełożonych? Czy zachowałeś się, wysyłając SMS-a w nocy, jako cenzor, jako aparatczyk? I co powodowało, że to zrobiłeś? Kolejne pytanie. Czy dzisiaj, słysząc te słowa, nie jest ci po prostu głupio i nie powinieneś napisać szybko pisma o dymisję, a przede wszystkim przeprosić pracowników i Marka? Dlaczego kłamałeś, mówiąc najpierw, że piosenka ta znajdowała się poza listą kandydatów, dopiero następnego dnia zmieniłeś znowu swoje oświadczenie? Czy nie jest po prostu ci z tym wstyd? Nie jest ci wstyd, że niszczysz Polskie Radio? A do państwa obojga. Stojąc na konferencji w korytarzu Polskiego Radia, pani prezes, lekko mówiąc, zapraszamy wszystkich, nawet tych, razem to powiedzieliście, to jest podobny wydźwięk, nawet tych, co nie za bardzo mają warsztat, ale chcą, bo przeżyją tutaj przygodę. Tomku, z tobą przygodę? Panie Tomku, z tobą? Po czymś takim? Czy ty potrafisz się wczuć w sytuację, w serca, w duszę, w głowy tych ludzi, którzy tu są, albo w głowę Marka Niedźwieckiego? Jak możesz manipulować jednym z najuczciwszych dziennikarzy? Jeżeli nie potrafisz odpowiedzieć publicznie, to odpowiedz sobie sam. I spojrzyj w lustro i wiesz, co masz zrobić. Co z panem się stało, panie Kowalczewski? Pan jest aparatczykiem, cenzorem, politrukiem, czymś, co wydawało się, że odeszło w czasy zapomniane. Zaklinać może pan rzeczywistość, ale pan nawet nie zdobędzie zaufania u tych, dla których pan obecnie pracuje.
Ale pytanie.
Nie oszuka pan radiowców. Nie oszuka pan radiowców takim tłumaczeniem. Przecież pan zadzwonił zaraz po liście przebojów najpierw do kierownika redakcji muzycznej. Później, po 3 godzinach pan wysyła SMS-a. Ja panu zadałem konkretne pytanie. Czy w poprzednich notowaniach listy przebojów też pan po godzinie 22 dzwonił i miał wątpliwości, czy ta piosenka, która tydzień, 2 tygodnie, miesiąc temu zajmowała pierwsze miejsce, też miał pan takie wątpliwości? Czy pan nie widzi, że Dziennikarze programu Trzeciego Polskiego Radia powiedzieli stop. Manifestowali na stojąco w pobliżu budynku programu Trzeciego. I nie chodzi tylko o to, czy to jest miejsce pierwsze czy szóste. Chodzi także o to, jak pan się zachowuje jako dyrektor. Niech pan odpowie konkretnie na pytanie. Dlaczego najpierw zadzwonił pan tuż po zakończeniu listy przebojów do kierownika redakcji muzycznej?
Tak, wszyscy stawiamy to same pytanie, panie dyrektorze. Proszę się do tego odnieść. Naprawdę tu jest...
No dobrze.
Te pytania się powtarzają, proszę.
Tak, zadzwoniłem, ale nie odebrał i później po paru minutach rozmawialiśmy i powiedziałem, że coś jest nie tak chyba z listą przebojów i dlatego później
Na jakiej podstawie pan uznał, że coś jest nie tak?
miałem informację.
Od kogo?
Proszę wybaczyć, ale
Jaki wywiad? Jaki wywiad? Panie Senat, to jest Senat.
nie, nie. Wiem.
Czego się pan wstydzi?
Wiem, że chciałem i chcę nadal wyjaśnić tę sprawę. Piosenka jest na liście przebojów Trójki. Jest, jest. Na czwartym miejscu.
To dlaczego pan nie mówi?
Ale artysta wycofał.
Dlaczego pan nie mówi prawdy, że bezpośrednio po zakończeniu audycji pan dzwoni, naciska, że to jest cenzura?
Przepraszam bardzo, przepraszam.
Nikogo nie naciskałem. Nikogo nie naciskałem.
Pani prezes,
Proszę.
Przepraszam, czy...
niech pani stanie w naszej obronie. Przecież pani słyszy. Mówiła pani o swoim doświadczeniu. Słyszy pani, jak nie możemy uzyskać odpowiedzi jasnej na pytania, które formułujemy dzięki doświadczeniu wprost.
Wykłada pani etykę dziennikarską.
Niech pani.
Wstyd, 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 hańba, wstyd, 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 hańba i wstyd.